Bonjour la France, witaj Francjo. Poniedziałkowy przegląd wydarzeń tygodnia to nasze siódme spotkanie. Zapraszam serdecznie. A w nim dzisiaj Brexit z punktu widzenia Francuzów. Początek wojny celnej Trumpa z Europą. W dwa tysiące osiemnastym we Francji nieco wzrosła liczba najuboższych. Nieoczekiwany strajk na kolejach utrudniał życie pasażerom. Fantastyczny koncert kameralnej orkiestry z Poznania. Najpierw w Tuluzie, w siedzibie Airbusa, gdzie zatrudnieni są fachowcy francuscy i niemieccy, Angela Merkel i Emmanuel Macron zastanawiali się nad możliwościami jeszcze większego pogłębienia stosunków wzajemnych, od gospodarki i polityki zagranicznej po badania naukowe i kulturę. A potem rozmawiano o najważniejszych problemach politycznych na świecie, w tym przede wszystkim o inwazji tureckiej na Kurdów w Syrii, co doprowadziło do ucieczki spilnowanych przez straż kurdyjską dżihadystów. Tych z francuskim obywatelstwem nie chce we Francji widzieć prezydent Emmanuel Macron, którego życzeniem jest, aby byli sądzeni tam, gdzie popełnili zbrodnie. Drugim ważnym punktem rozmów Merkel-Macron były konsekwencje Brexitu. W Brukseli zawarto porozumienie między Wielką Brytanią a Unią Europejską w tej sprawie. Poważną rolę w negocjacjach odegrał Michel Barnier i to on ma ponoć być kandydatem Francji do Komisji Europejskiej. Przy okazji zbliżającego się terminu wystąpienia Brytyjczyków z Unii okazało się, że francuskie małe i średnie przedsiębiorstwa specjalnie się tym nie przejmują, nie są przygotowane na handlowo-celne skutki Brexitu. Łatwiej było przewidzieć, co się stanie, gdy Wielka Brytania dołączy do Unii, niż teraz, gdy z niej wyjdzie. W życie weszły nowe amerykańskie cła, które dotyczyć mają wielu dziedzin francuskiej gospodarki, od samolotów Airbus po wina i niektóre sery poza Roquefortem. Okazuje się, że to nie jest jedyny powód do niepokoju. Inny mają także handlowcy w Paryżu. Po tym jak się okazało, że stolica Francji przestała przyciągać turystów zakupowiczów w takim stopniu jak jeszcze parę lat temu i w tej dziedzinie traci dystans do Mediolanu, Dubaju, Tokio, Nowego Jorku i Londynu. Nie mówimy o małych pieniądzach, bo w dwa tysiące osiemnastym roku turyści wydali na zakupy w Paryżu dwa miliardy euro, z czego najwięcej Chińczycy i Amerykanie, ponad pół miliarda, głównie na polach elizejskich, w wielkich domach handlowych i w Marais. O ponad pół procenta wzrosła liczba ludzi żyjących we Francji w nędzy. Takie dane za dwa tysiące osiemnasty przynosi Instytut Statystyczny INSEE, który podaje, że chodzi o dziewięć milionów trzysta tysięcy osób, o pół miliona więcej niż rok wcześniej. Z tego samego dokumentu wynika, że powiększa się także przepaść między zamożną a ubogą częścią społeczeństwa francuskiego. Nieoczekiwany strajk francuskich kolei S N C F mocno skomplikował życie podróżnych, tym bardziej, że rozpoczęły się dwutygodniowe ferie. Ludzie różnie sobie radzili w tej sytuacji. Wynajmowano noclegi w hotelach, a w Tuluzie skrzyknęli się rodzice i pozawozili dzieciaki samochodami na kolonie, bo w rejonie Różowego Miasta nie kursowały nie tylko pociągi, ale i autobusy. Kolejarzom chodziło o zwiększenie liczby etatów i tym samym o poprawę bezpieczeństwa. Dyrektor kolei obiecał zwrot poniesionych przez podróżnych kosztów.
Owacją na stojąco publiczność w słynnej sali Gaveau powitała koncert Orkiestry Kameralnej Polskiego Radia z Poznania pod batutą Agnieszki Duczmal, która jest jej założycielką. Orkiestra powstała pół wieku temu. W repertuarze Mozart, Chopin, Tansman i Górecki, a na bis między innymi Kilar i jego Orawa. Koncert zorganizowano w związku z setną rocznicą odnowienia porozumienia polsko-francuskiego po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. W ambasadzie R P w Paryżu żona prezydenta Polski Agata Kornhauser-Duda wręczyła licealistom dyplomy maturalne ukończenia szkół francuskich z językiem polskim. Filozofka i filolog w jednej osobie Barbara Cassin została wybrana do grona nieśmiertelnych, czyli do Akademii Francuskiej. Jest ona dopiero dziewiątą kobietą, jaka dostąpiła tego zaszczytu od tysiąc sześćset trzydziestego piątego roku, kiedy to Akademia powstała. O potężny ból głowy przysparza naukowców niejaki blob. Można się na niego natknąć w lesie albo w piwnicy. To jednokomórkowiec. Nie ma otworu dziobowego, nie ma żołądka ani mózgu, a mimo tego je i przemieszcza się. Ta zagadka biologiczna trafiła do ogrodu zoologicznego w Paryżu. I to były wszystkie wiadomości minionego tygodnia. Dziękuję za uwagę i zapraszam za tydzień. Do usłyszenia.